A może pan jeszcze na koniec powiedzieć, czy rząd Prawa i Sprawiedliwości będzie miał prawo renegocjować tę umowę, którą zawarliście?
Nie no, ta, ta decyzja, ta decyzja dotycząca sześciu i pół tysiąca uchodźców zapadła i nie, nie można jej...
A gdyby rząd PiSu powiedział, nie, nie zgadzamy się, tak, tak jak Słowacy.
No to w tym momencie, no to, no to w tym momencie tak samo, znaczy Czesi i Węgrzy powiedzieli, że się nie zgadzają, a i tak wezmą uchodźców. Słowacy chcą to kontestować w Trybunale, no i Trybunał pewnie nałoży na nich kary i będą musieli nie tylko wziąć uchodźców, ale również zapłacić te kary.
Czyli decyzja jest nieodwracalna.
Ta decyzja jest nieodwracalna.
Rafał Trzaskowski, dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo.
Ponad dwanaście tysięcy uchodźców, możemy odrzucić propozycję Brukseli, możemy jej powiedzieć nie?
Znaczy cały czas negocjujemy to, trwają negocjacje, będą w poniedziałek będzie spotkanie ministrów spraw wewnętrznych.
Ale czy te negocjacje w ogóle za- zakładamy taki, taki scenariusz, że mówimy nie, nie, nie zgadzamy się na taką liczbę uchodźców?
Będziemy o tym rozmawiać. Pani premier powiedziała jasno, że sytuacja się diametralnie zmieniła, mamy do czynienia z katastrofą humanitarną, w związku z tym trzeba będzie wyko- jakby wykonać ten ruch i prawdopodobnie otworzyć się na, na propozycję Komisji Europejskiej i będziemy to negocjować. Będziemy mieli cały plan, wtedy prawdopodobnie Polska będzie gotowa na wzięcie na swoje barki większych obciążeń.
Panie ministrze,
Niech pan zobaczy, co mówi opozycja. Odwróćmy się plecami do Europy, to jest niemiecki szantaż, nas to nie obchodzi, my w tym nie będziemy partycypować, bo to nie jest nasza sprawa.
nie, aż tak to, aż tak to chyba nie mówi.
Mówi dokładnie tak. Znaczy, Pani, pani poseł Szydło powiedziała w Radiu Kraków, że tak naprawdę nie jest to nasz problem, to jest problem niemiecki, to jest niemiecki szantaż. Tylko problem polega na tym, że z naszej własnej analizy wynika, że jeżeli nie zamkniemy granic, nie będziemy robili tego rozróżnienia między uchodźców a ekonomicznych migrantów, to będzie taka presja na strefę Schengen, że strefa Schengen się może rozlecieć i Polacy nie będą mogli jeździć do pracy, dalej będziemy stali na granicach i to nie jest żaden szantaż, tylko to jest po prostu ocena sytuacji.
Ale jak pan...
Dlatego się musimy wykazać solidarnością, bo konsekwencje mogą być olbrzymie.
Ale...
My apelujemy do opozycji przez cały czas, żeby na ten temat rozmawiać.
No tak, ale opozycja mówi, opozycja mówi, nie, nie rozkładajcie odpowiedzialności, podejmijcie tę decyzję wy.
Dziwi mnie, dzi, dziwi, dziwi mnie też, że prezydent w tak trudnej sprawie, a przecież jest urzędującym prezydentem, bo jeszcze opozycja to takie zbójeckie prawo opozycji, że może powiedzieć, my nie rządzimy, nie będziemy w ogóle z wami rozmawiać. To świadczy o skrajnym braku odpowiedzialności, ale sam prezydent, który jest urzędującym prezydentem, dziwi mnie tylko to, że nie zwołuje ani Rady Gabinetowej, ani posiedzenia Rady Bezpieczeństwa po to, żeby porozmawiać o sprawie, która jest chyba największym wyzwaniem Unii Europejskiej.
Prezydent mówi, prezydent mówi, nie zgadzam się na dyktat silnych, nie zgadzam się na narzucane rozwiązania, chcę Europy suwerennych narodów.
Ale, to, ale problem polega, dobrze, tylko że problem polega na tym, że jeżeli PiS mówi, że to jest szantaż niemiecki, że nie będziemy rozmawiali z Niemcami, to tak naprawdę godzi się na odwrócenie się plecami do tego problemu, a jeszcze raz mówię, jakie będą konsekwencje.
To jest stanowisko prezydenta.
Może się nam rozlecieć Schengen i jeszcze pomyślmy o jednym. Co by się stało, gdybyśmy mieli na, na Ukrainie pogorszenie, nie daj Boże, sytuacji, mielibyśmy napływ uchodźców ze strony, ze strony Ukrainy. Jak teraz powiemy nie, no to przecież jasnym jest, że wtedy Unia Europejska nam nie pomoże. To jest też w pewnym sensie nasze zaangażowanie w ten plan jest wykupieniem pewnej polisy ubezpieczeniowej na wypadek tego, gdyby się, nie daj Boże, coś pogorszyło. Powiem więcej, jeżeli Węgrzy zamkną granicę. Co będzie, jeżeli część tego ruchu się przekieruje na naszą granicę wschodnią? My musimy tutaj działać odpowiedzialnie.
To może pan to pytanie. Jesteście w stanie wziąć tę decyzję na, na własne barki?
Oczywiście, że tak. No, jesteśmy rządzącym rządem i ponosimy odpowiedzialność za Polskę.
Bo te decyzje do, przed wyborami trzeba będzie podjąć.
Jeżeli trzeba będzie, jeżeli trzeba będzie, jeżeli trzeba będzie, będziemy podejmowali te decyzje. Nikt w Polsce odpowiedzialny w tym rządzie nie będzie chował głowy w piasek.
Jeszcze o pieniądzach na koniec. Na każdego uchodźcę sześć tysięcy Unia nam da? Za każdego przyjętego, ale rocznie czy jednorazowo?
Tak jest. Tak. To jest jednorazowa suma, która pomoże właśnie w rozpoczęciu tego planu i w integracji, więc większość tych kosztów zapłaci Unia Europejska. Potem będą specjalne również fundusze Unii Europejskiej, które są negocjowane w tej chwili po to, żeby
Ale to będą pieniądze, które będą trafiały, rozumiem, do polskiego budżetu, a nie do kieszeni uchodźców.
one trafiają do polskiego, do polskiego budżetu, ale oczywiście dzięki temu będziemy się mogli za unijne pieniądze zaopiekować uchodźcami. Większość kosztów będzie poniesiona przez budżet unijny, tylko niektóre koszty, jak na przykład podstawowy zasiłek, to będzie ten wydatek budżetowy, ale większość tych kosztów absolutnie poniesie Unia Europejska.
Podstawowy zasiłek dla, dla każdego uchodźcy.
Dla uchodźcy, tak.
A w jakiej wysokości ten podstawowy zasiłek?
Nie wiem dokładnie, jaki to jest koszt, no ale to jest koszt, który jest na, na, na miarę naszych możliwości.
Rafał Trzaskowski, dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo.